Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony. Przed chwilą nagrałem wam live'a, tylko szczerze mówiąc nie wiem, jak mam ustawić, żebym widział wasze komentarze, co do mnie piszecie, więc napiszcie mi tutaj w komentarzu, jak mam to zrobić, bo szczerze mówiąc jeszcze nigdy nie nagrywałem live'a i jakoś jeszcze tego nie ogarnąłem. Mam tutaj przesyłkę od Meshi. Przesyłeczka, zaraz zobaczymy, co tam jest, bo szczerze mówiąc już nie pamiętam. Dobra, otwieramy. Musiałem włączyć lampę, bo jest ciemno. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Już widzę jakiś plakacik. O, sporo tego tu wszystkiego jest. O, jeszcze jakiś mega duży list. Ale nie wiem, czy go mogę przeczytać. Poczekajcie chwilę. A chyba mogę przeczytać. Dobra, co my tutaj mamy? Witam cię, drogi Sebku, po raz kolejny. Wysyłam ci tą pakę, bo jesteś moim ulubionym kolekcjonerem. Prosiłbym o twój autograf, bo 20 chyba 1 grudnia mam urodziny, więc chciałbym taką niespodziankę. A ja mam 30 grudnia urodziny. Życzę ci i Żani wesołych świąt, dużo miłości, szczęścia, ciepła. I co? No, rozwijania w kolekcjonerstwie, spełnienia marzeń, udanych świąt oraz wiele, wiele innych rzeczy. PS, pozdrów Żankę, czekam na autograf. Wesołych świąt. Dziękuję. No w sumie święta się zbliżają dużymi krokami już w następnym tygodniu. O, co to takiego? Życzenia. Może to nie dla mnie. <laughs> O, tu się coś pokleiło. Jeszcze jedno życzenie? O, czemu tego nie idzie? A może to nie dla mnie, tylko dla Żanki. <laughs> A jeszcze jedne życzenia dostałem? <laughs> Dziękuję. O, co my tu mamy? Wesołych świąt, Sebku. Dziękuję. Tu coś jeszcze jest? Dostałem świąteczną przesyłkę. Merry Christmas <laughs> and Happy New Year. Dziękuję ci bardzo. O, tu coś... Co to, cukierki? Tu są naklejki. Naklejki, kody. Dobra, to nie kody se tu będą. Kiedyś.
O, nie wiem co tu. Dobra, nie mogę się rozczytać. Myślę, że ci się przyda. Jak nie, to odeślij. No oczywiście, że mi się przyda, bo ja nie mam tej limitki. Vanderwiel. Dobra, niech on sobie stoi tutaj. Tu mam jakieś plakaciki. A to plakatów może nie będę pokazywał, bo i tak nie będziecie widzieć, ale bardzo ci dziękuję. O, tu znowu coś mam. Pamiątka z Muzeum Powstania Śląskiego. No, okej. <clears throat> Kurde, to jest tak, ale tu chyba mogę to przedrzeć. Tak mi się wydaje. No przedarłem, ale nie mogę się dostać. Kurczę, co to tak jest poklejone? Jak ja mam to otworzyć? Nie chcę tego zniszczyć. Może tędy. Sorry, będzie pewnie dłuższy filmik. Ale to jest tak poklejone, że no nie mogę się dostać. No mam nadzieję, że tego nie uszkodzę. No nie uszkodziłem. <laughs> A co to takiego? Aha, no takie coś. Nie wiem, nie znam się. No dobra. Znowu jakaś prośba o autograf. A, czyli mam się tu tobie A, już pamiętam. Chciałeś, żebym ci się podpisał. Czekajcie, ja muszę to otworzyć. Ups. Oj, kurczę, chyba zniszczyłem ci niechcący karteczkę. O, bardzo cię przepraszam, ale jestem, kurde, niezdara, ale coś nie mogę ostrości złapać. Dobra, ja poszukam, bo chyba mam gdzieś takie samo. Dobra, zobaczymy, co tu jest. O, co tu? O kurde, ale to jest popakowane. Co to takiego? Co to jest? Nie mam pojęcia. <laughs> A to? O kurczę. A, Gwiezdne Wojny. Czekajcie, bo coś kurde z ostrością jest jakiś problem. Tu są Gwiezdne Wojny. Dobra. <clears throat> Niech idzie tu. Dobra, zobaczymy, co tu są za naklejki. Naklejki z Fify. O, no to fajnie. A naklejki z FIFA 365. A co to tak śmiesznie? A, zgiąłeś to na pół. No okej. <laughs> Teraz już kąsam kwestię. Czekajcie, muszę zrobić tak, żeby tu wam nie raziło to światełko.
Okej. To są naklejki co? Toy Story. No Toy Story nie zbieram. <laughs> Ale bajkę gdzieś tam widziałem. <laughs> Fajnie wyglądają. O, ten miś był dobry. On tam się, nie wiem, w której to części się wkurzył i był taki niegrzeczny. Dobra. To, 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 to i jeszcze to. No, to mnie najbardziej interesuje. A to są karty z Match Attax. Z jakiejś takiej starszej. Troszeczkę są uszkodzone, ale nieważne. Gdzieś je sobie tam schowam. Blasil, Remi, Montolivo, Duni, Hunt i tutaj mamy Romana. <laughs> Dobra, bardzo Ci dziękuję za przesyłkę. Oczywiście podpiszę Ci się tu na tej karcie, znaczy na tej, poszukam jakąś inną, przepraszam, niechcący mi się tutaj podarło. No ale czemu nie mogę złapać ostrości? Co się dzieje? O, jest. Messi podarł mi się tutaj, ale poszukam. Powinienem go gdzieś mieć, więc wyślę Ci nowego, a jak nie, to bardzo przepraszam. Tylko napisz mi, czy mam się podpisać z tej strony, czy z tej. Dobra, to by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam i na życzenia świąteczne jeszcze jest czas. Więc co? Piszcie w komentarzu, jak mam zrobić, żebym mógł czytać Wasze komentarze na live'ie i myślę, że w sobotę, a może w niedzielę zobaczymy, nagramy live'a i coś tam fajniejszego, zrobię jakiegoś dłuższego i coś tam fajnego pootwieramy, pogadamy i tak dalej. Trzymajcie się ludzie, pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!